Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Sorry, że się tak ociągam z filmami, ale po prostu nie mam czasu i mam za dużo zajęć po prostu i no, może teraz już się to zmieni, ale jeszcze do końca tygodnia po prostu jestem mocno zajęty. <laughs> Naprawdę mam tak wyśrubowany czas, że straszne to jest, <clears throat> ale dzisiaj jesteśmy w lesie. Idziemy. Witam. Zimno jest, 2 stopnie. <laughs> Witam Was, pozdrawiam serdecznie. Idziemy dzisiaj na poszukiwanie kamieni. Rodolitów będziemy szukać. Mam takie miejsce jedno, wiecie, rodolity to jest kamień szlachetny taki pomarańczowy, coś takiego. Spróbujemy coś tam nazbierać, jakby się dało. 1, 2, <laughs> to by było sukces, ale może nic się nie trafić. I obsydiany, jak wpadną, to też wezmę oczywiście, bo potrzebuję. Ale rodolity by były lepsze. Może coś innego się trafi, zobaczymy. <laughs> Nie mam pojęcia, ale jest takie miejsce naprawdę, że tam jest obficie. Nie mogę wam pokazać, zdradzić tego miejsca oczywiście, bo to wiecie sami. Potem tego miejsca już po prostu już nie będzie. A to są takie rodolity, to są kamienie takie jubilerskie, wiecie, do pierścionków, do takich rzeczy. Może nie jest taki strasznie drogi, ale jest bardzo fajny. Gdzie go ładnie obrobić, twardy. No dobra, no to zaczynamy. Idziemy na to jedno miejsce, zobaczymy, może tam coś nazbieramy, może jakiś obsydian trafi. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że zrobię piramidy, ten co chciał, to oczywiście dostanie. Po tej cenie, co mówiłem, ale już się skończyła promocja. No chciałem, żebyście też mieli, wiecie, dla siebie coś takiego, no nie? Dobrej energii i tak dalej, i tak dalej, co wszystko związane z obsydianem i z piramidą, ale resztę to już nie da rady po prostu. Zrobię wam jeszcze taki krótki, promocyjny film, jak wygląda moja piramida, taka najładniejsza, która mi wyszła. Oczywiście też już będzie, ona już nie jest do sprzedaży, ani <clears throat> bo już jest zamówiona. Wszystkie, które robię, są zamówione. A jakby ktoś chciał, reflektował, ale to już po normalnej cenie już niestety nie, i nie zmniejszam gabarytów, nie zwiększam, nie zmniejszam, robię takie, jakie są, takie podaję i każda jest po prostu jedyna w swoim rodzaju. Piramidy obsydianowe i po prostu no nie ma takiej samej i Na całym świecie, nawet w Chinach nie dostaniecie takich. No niestety. <laughs> Tylko u mnie. Tylko u mnie. No ale dobra, może wydaje wam się, że trochę było za drogo albo coś, co mówiłem, ale no trudno, jak za drogo, to za drogo. Lecimy. Lecimy na kamienie szlachetne. Może coś się uda dzisiaj znaleźć. A śmieciuchy, no to na śmieciuchy <laughs> pójdziemy jutro. Wiecie, trochę trzeba, potrzebuję też troszkę kamieni. Czasami pytaliście się mnie, co tam robię z tego. No to już pierwsza rzecz, którą robię, to widzieliście, co robię. No, robię takie piramidy. No i nie tylko. Dobra, to lecimy. No niestety. Może jeszcze go rozrąbać. A nie ma nic pękniętego. Powiem wam, gumowców zapomniałem wziąć. Nie przebrałem, nie zapomniałem, tylko nie przebrałem. A jest takie błoto, że masakra, ale trudno już. Już trzeba iść, no niestety. No to mamy. Zobaczcie. Pierwszy obsydian. Nie widać, że się tak świeci, ale uwierzcie mi, że on się bardzo świeci. Zobaczcie, jaki ładny. <laughs> Super. Bardzo się cieszę. Z takiego obsydianu. Super rewelacja naprawdę. Idziemy dalej. No to zobaczcie. I ładny kwarc. Nie wiem, czy widać, że się tak mieni. Nie wiem. Ale powinni widać. Piękny. No i oczywiście obsydian. Widzicie? Dwa koło siebie. Super. Na tym mi właśnie zależy. Ale jeszcze potrzebuję mój jeden. A jak jednego bym znalazł, to by było super. Ale to nie, to zwykły kamior. <laughs> Pierw zauważyłem taki kawałeczek, patrzcie. Rodolit. Tylko że taki straszny mały. Patrzcie. Widzicie to? Ale tu obok jest ciut większy. Patrzcie, jakie piękności. Zobaczcie na to. Czekajcie, bo muszę wytrzeć troszkę go. Patrzcie na to. Może nie za duży, ale piękny jest. Przeźroczysty. Ach kurde, spadł mi no. Tak wygląda. Pięknie się mieni. To jest kamień szlachetny. Tak powiedziałem. Nie wiem, czy widać, że przeźroczysty. No, ostrość. Patrzcie, jak się mieni. Widzicie? To taki płaski jest. <laughs> Ładny. Piękny. Idziemy dalej. <laughs> Ale w łobuziaku schyliłem się po taki kwarc. Ładny. Może być. Zabieramy oczywiście ze sobą, ale patrzcie na to. Jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie, ale zobaczcie, zielone. Musiałbym to wymyć w domu. Tu jest jakiś fiolet, niebieski. Tu jest jakiś purpurowy kolor, chyba coś takiego. Ale tu jest zielony, patrzcie, jaki ładny. Może kałużę gdzieś znajdę, to to wymyję. Patrzcie, jaki piękny. Ciężki. Nie wiem, co to jest. Ha. Piękny. Dwukolorowy. Super. Lecimy dalej. Ale zobacz. <laughs> Co jeszcze znalazłem. Zobaczcie, co udało mi się znaleźć. Ja nie wiem, jak to się nazywa. Poroże, rożek, jakiś tam taki mały, patrzcie. Widzicie? Ładny. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Oglądałem te wasze filmy z tym właśnie takim tym, ale nie pamiętam. A nie zajmuję się takimi rzeczami, także. Ale jest jakiś taki porostek, czy jak to tam <laughs> nazywa. Fajny, biorę. Wymyjemy. Tu trochę uszkodzony jakby. Ale taki do torby oczywiście.
Widzicie, nie tylko kamień nie idzie znaleźć. Półszlachetny, szlachetny, kwarc jakiś ładny. No, jest tu tego mnóstwo różnych rzeczy, widzicie sami. Super, idziemy dalej. Jeszcze z pół godziny pochodzimy, bo już z godzinę chodzimy ponad. A po prostu buty to mam. Jeszcze troszkę pochodzimy. Dwa obsydiany jeszcze w międzyczasie znalazłem. Takie mniejsze, ale są. I teraz jeszcze poszukamy. Ja jak zwykle jak znajdę, to od razu dwa. Zobaczcie, jaki ładny obsydian. Widzicie to? Super. Piękny. Dobra. Ale muszę wam pokazać jeszcze. Przecież ja mówię, chodzę tu. Patrzcie. Tu jest jakiś chyba malutki, nie wiem. Muszę zobaczyć. Nie wiem, co to jest. Ale zobaczcie tego. Rodolit. Zobaczcie, jaki piękny, duży. Aż go trochę przeczyścimy. Błota jest tyle, wiecie, że masakra. Patrzcie. No jest piękny. To jest kamień szlachetny. Ostre rogi ma takie. Tu gdzieś musi być. Bo ja właśnie tu takie znajduję ostre. Gdzieś one tu strzegł jakieś żyły. Bo to jest tak jakby oderwane z czegoś. Ale to może być pod ziemią, także trudno powiedzieć. Piękny. I to nie jest ściema. <laughs> Niestety. <laughs> Albo stety. To nie jest ściema. Piękny. Piękny rodolit. Zresztą obsydian też. Idziemy dalej. Mam parę już ładnych kamieni, powiem. A tu jest obsydian. Zobaczcie. Piękny. Super się świeci. No, bo mnie dzisiaj interesują, wiecie. Jeszcze te kwarc, ale taki dwukolorowy. Ale jestem dzisiaj zadowolony, mam szczęście dzisiaj do tych kamieni, naprawdę.
To już sporo mam. Jeszcze 15 minut i idę. Już mam ograniczony czas dzisiaj, ale to nic. Wykorzystuję każdą możliwość, żeby wyjść z domu i iść coś zrobić. Nie tylko śmieci zbierać oczywiście, ale większość trzeba pozbierać te śmieci z tych lasów, tak. Ale takie dla przyjemności też trzeba. Wiecie, co to jest? Patrzcie, jakie okrągłe. Ja to wezmę. Ja myślę, że to jest albo to jest raczej kwarc. Ale w kształcie kuli, patrzcie. Ja bym to przeciął na pół. Chyba że to jest jakaś kula armatnia. Ale raczej to powinien być kwarc. Ale jest ładny. Wyszlifować. Pięknie wygląda. Pięknie. Rzadko spotykane coś takiego. Patrzcie, okrąglutki. Myślę, że to jest kwarc. Podszlifujemy i zobaczymy. Piękny. Albo kula jakaś. <laughs> Nie, z metalu na pewno nie, bo nie jest takie ciężkie. Ale zobaczcie, jakie piękne. No cudowne. Idzie dużo rzeczy z takiego czegoś zrobić. Samo w sobie jest piękne. Tylko trzeba to wyszlifować. Dobra, tu co jest? Świeci mi coś tutaj. O! Patrzcie, jak świeci obsydian. Widzicie? Ten jest trochę lekko ciemnozielony zabarwienie ma. Piękny. Do torby. Idziemy dalej jeszcze. O cieniu. No to dzisiaj jestem w szoku, że dzisiaj tego tyle takich ładnych nazbierałem. I nawet szlachetne się trafiły. Pięknie. No to co, mi już starczy na dzisiaj chodzenia i zbierania. <laughs> Muszę jechać, ale już sobie leży. Zobaczcie, jakie mam buty. Także tu mamy, zobaczcie, takie, co wziąłem ze sobą. Potrzebuję takie, wiecie, dwukolorowe najlepsze by były, ale co tak ciekawszego, to po prostu wziąłem. Tak to wygląda, obsydiany są tu między tym. Widzicie? Się to wyszlifuje. Będzie piękne. Piękne. Wyczyści <laughs> trzy kule armatnie. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i te piękności moje. Tu taki kwarc, zobaczcie, jak się błyszczy. Jak lustro.
Tu nic specjalnego, a zobaczcie tu. Taki płaski. Piękny jest. Piękny. Czekajcie, bo muszę się wysmarkać. <laughs> No dobra, bo tak coś mi... No ale dobra, nieważne. Zobaczcie. <clears throat> Dwa rodolity. Piękne kamienie szlachetne. Tu mam trochę kałuży. To wam mogę trochę tutaj, widzicie, przemyć go. Troszeczkę. Piękny jest. Patrzcie. Możecie sobie wpisać. To jest rodolit na necie. Dwa mam. Tu jest, zobaczcie, taki ładny okaz. Nie wiem, co jest w środku, czy jest rodolit, czy nie. Zobaczcie, jak wygląda. A jaka zimna woda. Muszę to sprawdzić, ale całkiem możliwe. Widzicie to? Piękny. Zobaczymy. Zobaczymy. I ten, nie wiem, co to jest. To jest jakaś od granatu odmiana. Nie mam pojęcia. Zobaczcie, jakie ma. Jak błyszczy. Jakie ma te kolory piękne. Zielony, trochę białego. Jakby tu zielonego, tu jest jakaś purpura, jakieś... Nie wiem, co to za kolory są. Patrzcie. Piękny jest. Do szlifowania. Zobaczymy, jak wygląda. No to tak to wygląda wszystko. Zobaczcie to. No. Nic tym to nie daje, żeby nie uszkodzić. Piękne. Piękne są. Dobra. No to trzymajcie się. <laughs> Jeszcze mam od koziołka. <laughs> Dobra. No, ja lecę do domu. To dzisiaj taki odcineczek bez sprzątania. Posprzątałem trochę kamieni. Dobrze, te szlachetne wpadły. Super, cieszę się bardzo. Ten jeszcze jest, nie wiem, co to jest, ale może to jest też rodolit. Zobaczymy. Przeszlifujemy, zobaczymy. Zatrzymajcie się. Uśmiechu wam życzę. I do następnego, papa.